Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Witam! Lecimy dzisiaj z moimi posiłkami. Nie będę przedłużać, zbędnie pokażę Wam, co szamam w ciągu dnia. Na pierwszy plan, na śniadanie jajka, ogórki małosolne, papryki marynowane w occie jabłkowym. Tu mamy z boku jeszcze.
Z boku. Pięknie to zabrzmiało.
Z prawej strony mamy ziemniaki pire z czosnkiem, ziołami prowansalskimi i odrobina cebuli. Na lunch 12:30 mamy shake na bazie mango i banana. W następnej odsłonie mojego dania mamy soczyste pomidorki koktajlowe, rozgotowany ryż, bo taki lubię, grillowany kurczak z odrobiną karmelizowanej cebuli i sos teriyaki. Na kolację mamy omleta z 4 jaj, całego ziemniaka. Ziemniak wcześniej jest pokrojony w kostkę, delikatnie ugotowany. Czosnek, cebula podsmażamy, do tego wsypujemy pokrojonego, ugotowanego ziemniaka. Mieszamy z 4 jajami, smażymy na lewej, na prawej. Od góry przypruszamy szpinakiem, parmezanem i gotowe. Kolejny dzień zaczynamy o 8:30 śniadaniem, jajka na miękko, pomidory koktajlowe, papryka czerwona, zielona. To wszystko skropione octem jabłkowym, przyprawy wedle uznania. Pamiętajmy, że jemy również wzrokiem, żeby ta potrawa była kolorowa. 12:30 to lunch w postaci zielonego szejka, banan, szpinak, odrobina masła orzechowego i wszystko. 16:30 to obiad, filet z tuńczyka, ryż i ogórki małosolne. Przed treningiem mamy bonus kawa kuloodporna i czekolada z okienkiem i na kolację pieczone ziemniaki z rybą i też ładnie przystrojone. Jeszcze taki bonusik, zupa mocy. Raz w tygodniu w sumie ją jem. Półtora dnia mi zajmuje, żeby zjeść cały garnek. No i praktycznie przed treningiem dla mnie to jest mistrzostwo świata. Mam power po tym, tylko że jem to z jajkiem ugotowanym na miękko, z polaną oliwą z oliwek i też jeszcze jest awokado. Dlatego też kwasy tłuszczowe tam się znajdują, plus duża ilość ryżu. Jaśminowy, basmati wedle uznania i dużo kolorowych warzyw. Dodatkowo mięso, czy też czasami grilluję jakąś rybę i do tego dorzucam. To jest taka postać ramenu, można powiedzieć. Tutaj, uwierzcie mi, to jest taki miszmasz, rewelacja, to smakuje. Czasami przyprawiam ziołami tajskimi, czyli trawa cytrynowa, chili, kurkuma. Jeżeli chcę trochę bardziej po włosku, no to rozmaryn, bazylia, oregano czy zioła toskańskie. Macie wolną rękę. Bawcie się tą kuchnią i życzę Wam smacznego. I jeszcze na marginesie tutaj macie link do darmowego e-booka Wprowadzenie do zdrowych nawyków żywieniowych. Kto jeszcze nie ma, serdecznie zapraszam. O, idealnie kończę. Żona dzwoni, to się żegnam i papa. No misiu, bo kończę nagrywać.